Siema, strony w kolejnym filmie na kanale. W dzisiejszym odcinku, słuchajcie, otwieramy sobie szóstą serię Super Zings. Nie, po prostu nie wierzę, że no, no, mam. I patrzcie, mój pierwszy i mój drugi. Ta sama figurka, to jest latarka. O, tu ma włącznik, a tu ma taki świecenia. I y, tutaj mamy drużyny, które są w tej serii. Mm, I tutaj jest ultra rzadka figurka Oculus Maxus, która jest pół złoczyńcą, pół bohaterem. Jeżeli włożymy go do zimnej wody, to jest cały bohater, a jeżeli do gorącej, to jest cały złoczyńca. W sensie, że zmienia kolor, taki oczu i siebie. Mm. I słuchajcie, jest też dwanaście agentów i to jest jeden z agentów, który je, o, na tej stronie są agenci, on jest tutaj. Oni nie mają chyba rywali. I oni są agentami tajnymi, bo nie widać, czy są złoczyńcami, czy bohaterami. Dopiero gdy włożymy ich do wody, można się do, y, im tak jakby znikną okulary i będzie można się dowiedzieć, czy są bohaterami, czy złoczyńcami. A więc yy, tak, otwórzmy tą figurkę. Czyli to, na co wszyscy czekaliśmy. Błagam, żeby to był Oculus Max, a nie trzecia latarka. Słuchajcie, to jest ciężej dużo otworzyć, bo to jest jakby troszkę inaczej zapakowane. Ta szóstka seria. Uwaga, uwaga. Jest taka sama gazetka. Pewnie tu są zawsze już takie same gazetki, ale widzę, że jest w tą stronę, co było w serii trzeciej. Ale tak, mamy taką gazetkę. I mamy, o nie, złoczyńca jakiś. Kto to jest? To jest, czekajcie, muszę wziąć na chwilę gazetkę. Gdzie on tutaj jest? To jest, nie, no nie widzę. Czekajcie, muszę się mu przyjrzeć. Czekajcie, w ogóle co to jest i jak on się nazywa? A, widzę, to, to jest Wicked Line i to jest chyba zraszacz. Też taki, albo taki ogrodowy, no, no nie, no zapomniałem słowa, co trzyma zraszacz. Krasnal ogrodowy, co trzyma zraszacz, prawdopodobnie tak. Jest ulepszony. No i słuchajcie, to było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Yy, więc ja się z wami żegnam. Bye, cześć, pyk!